Ona cię ignoruje. Zostawia twoje wiadomości bez odpowiedzi, nie odpisuje. I wiesz co? To tak naprawdę dobra rzecz. Stoicy nie gonili za aprobatą. Oni opanowali jedną kluczową umiejętność – kontrolowanie tego, co można i ignorowanie tego, czego nie można. Jak to się ma do miłości? Lubisz ją, ale ona jest zdystansowana. Zaczynasz nadmiernie analizować każdą wiadomość, każdą chwilę ciszy. Czujesz się odrzucony. Ale co, jeśli wcale nie chodzi o ciebie? Marek Aureliusz napisał: masz władzę nad swoim umysłem, a nie nad wydarzeniami zewnętrznymi. Jej działania nie są pod twoją kontrolą, ale twoja reakcja jest w stu procentach twoja. Obsesyjne myślenie o jej milczeniu kradnie twój spokój, jedyną rzecz, którą możesz chronić. Stoicy trenowali się, by pragnąć tego, co już posiadają. Jeśli ona cię ignoruje, skup się na tym, co jest twoje. Twoja godność, twój rozwój. Dąż do doskonałości, a nie do uwagi. Jej cisza to nie sygnał do pościgu. To test. Zdaj go odchodząc. Opanuj swój umysł, a już nigdy nie będziesz bał się bycia ignorowanym. Chcesz więcej? Naciśnij, subskrybuj.